Porównywanie na przykład wyborców Prawa i Sprawiedliwości do prostytutek czy do psów, które szczekają, które biorą po prostu kiełbasę wyborczą i się sprzedają. Jednocześnie sama biorąc ogromne pieniądze przecież z budżetu miasta i państwa na działalność własnego teatru. Ta niewiarygodna hipokryzja Jandy, tak? I no pokazuje jakąś totalną demoralizację tych elit, tak? One się oderwały od rzeczywistości. Zresztą to było widać, to widać co wybory właściwie, tak? Że elity jak za długo rządzą, to natychmiast odrywają się od zwykłych ludzi. W przypadku Platformy Obywatelskiej wystarczyły 2 lata.
Co zazwyczaj słyszymy od polityków, że jeżeli twoja sytuacja życiowa pozostawia wiele do życzenia, to jesteś sobie winny, to nie jest nasza wina. Może tak jest, że część z nas jest niezaradna po prostu.
Tak jest, ta była taka mantra liberalna, tak, która wyraża się w tym haśle Bronisława Komorowskiego: jak ci się nie podoba, to zmień pracę, weź kredyt, tak? I liberałowie bardzo często właśnie mówią, no wstawaj wcześniej, więcej pracuj, inwestuj w siebie. Wszyscy coachowie, masz bieda mental, porzuć ten bieda mental i afirmuj pieniądze, one przyjdą do ciebie, tak? Czyli wszystko...
Czyli przekonywanie, że wszyscy w Polsce mają równy start, a mają?
Tak, no nie mają, absolutnie nie mają. I myślę, że to wystarczy wyjechać poza Warszawę, żeby zrozumieć, że nie mają, tak? Ale nawet w Warszawie to widać, tak? No jest zupełnie inny start będzie miał człowiek, którego ojciec jest alkoholikiem, albo człowiek, który się wychował w popegeerowskiej wiosce, niż człowiek wychowany w Warszawie, który odziedziczył mieszkanie po babci, tak? Wybudowane jeszcze w PRL-u, tak? Więc ten system sprawia, że my mamy być odpowiedzialni w 100% za nasze porażki, tak? Gdy widzimy, że jednak pewne rzeczy są systemowe, ale przez to, że ośrodek kontroli ten system liberalny przenosi z zewnątrz do środka jednostki, no to on jest świetny, tak? No bo nie trzeba kajdanów, nie trzeba systemu opresji, nie trzeba inwigilacji, tak? Żebyśmy zachowywali się tak, jak się elity chcą, żebyśmy się zachowywali. I kredyt na przykład jest taką formą, tak? Taką, że no człowiek jak ma kredyt, no to jego wolność jest radykalnie ograniczona, tak? Szczególnie jak jest kredyt, który pożera jego 60% jego pensji, więc my sobie zdołaliśmy wdrukować bardzo dużo rzeczy, ale też i dlatego się też nie buntujemy, tak? Ale też trzeba pamiętać, że Polacy są jednak też bardzo narodem, który bardzo dużo przeżył, szczególnie w latach 90. I o tym też się bardzo mało mówi, tak? O tym hekatombie, jaką były lata 90. w Polsce.
Ale były elity kiedyś siłą państwa. Pytam dlatego, że na przykład w książce Patopaństwo mamy opisany przypadek Krystyny Jandy, którą wszyscy kojarzymy, no wybitna aktorka, kojarzymy ją na przykład, no zasłynęła tą rolą w filmie Człowiek z marmuru, ambitna dziennikarka i tam jest ta historia człowieka, nad którym się znęca ten komunistyczny system, prawda? No a dzisiaj Krystyna Janda Z czym jest kojarzona? Głównie z wypowiedziami, które no, szydzą z wyborców partii, która nie jest z jej bajki.
Tak.
No ale kiedyś te elity myślały inaczej.
One myślały inaczej, na pewno tak było. Lata 80. i w ogóle Karnawał Solidarności, 80 rok, wcześniej Komitet Obrony Robotników, KOR. Było takie podejście, że te elity powinny, no powinna być solidarność między elitami a społeczeństwem, tak? I można się sobie zadać pytanie oczywiście, na ile to była pewna poza, na ile to było efekt jakiegoś czasu, tak? Ale no, ta historia Jandy jest taka, myślę, dobrze pokazuje tą ewolucję, tak? Właśnie z osoby, która mówiła o sobie, że właśnie ona jest przedstawicielką pokolenia Solidarności. I ona w filmie, przecież Janda w filmie wychodzi za mąż za tego robotnika, tak? W tym Człowieku z żelaza, tej drugiej części, która opowiada o Solidarności. Czyli ten alians między elitą a ludem był faktem rzeczywiście w latach 80., w pierwszej połowie szczególnie lat 80. Ale po 89 roku nastąpił całkowity rozbrat, tak? Znaczy elita powiedziała, nie, my się nie będziemy wami zajmować, to wy się macie nami zajmować. I zresztą słowa, które wypowiedział Jacek Jaśkowiak, prezydent Poznania, po wybuchu afery szczepionkowej, tak? Gdzie polska elita ustawiła się w kolejce, żeby się Tak.
Od tego zaczyna się książka.
Wepchnęła się poza kolejnością do poszczepionki, tak jak jeszcze medycy nie mieli tych szczepionek, to oni już się ustawili w kolejce, zresztą tam była Janda, byli aktorzy, był Leszek Miller, też ludzie nie pamiętają.
Może to było poświęcenie w imię ogółu. Sprawdzamy, czy to działa.
<laughs> Tak, że oni byli takimi świnkami doświadczalnymi. I tam jest takie zdanie, które Jaśkowiak mówi już w obronie Jandy, zabrał głos, że naród powinien dbać o swoje elity. No i to chyba jest jedyny kraj w Europie, przynajmniej który ja kojarzę, tej Europie Zachodniej czy Unii Europejskiej, gdzie to elity mają, nie elity mają dbać o naród, tylko naród ma dbać o elity, tak? Czyli zupełne odwrócenie myślenia, tak? I te elity polskie, postszlacheckie, warcholskie, egoistyczne, no to one dzisiaj dominują, tak? I to widać po prostu w tej Januszerce, w tym Januszeksie, w tym po prostu traktowaniu państwa jako swojego własnego folwarku, tak? To widać na każdym kroku, w każdym miejscu funkcjonowania tego państwa. I ja uważam, że źródłem tego, praźródłem jest oczywiście Polska szlachecka, tak? Z której myśmy nie wyciągnęli odpowiednich wniosków. I niestety ta część szlachty, która właśnie doprowadziła do rozbiorów, to ona dzisiaj, to ona jakby była no, mentalnym czy kulturowym jakimś przodkiem tej współczesnej polskiej elity.
Krystyna Janda, skoro już na tym przykładzie bazujemy, jest egoistką?
Ja nie wiem, kim ona jest prywatnie, tak? Nie mam pojęcia, ale jej wypowiedzi publiczne są absolutnie skandaliczne, obsceniczne, tak? Porównywanie na przykład wyborców Prawa i Sprawiedliwości do prostytutek czy do psów, które szczekają, które biorą po prostu kiełbasę wyborczą i się sprzedają. Jednocześnie sama biorąc ogromne pieniądze przecież z budżetu miasta i państwa na działalność własnego teatru. Ta niewiarygodna hipokryzja Jandy, tak? I no, pokazuje jakąś totalną demoralizację tych elit, tak? One się oderwały od rzeczywistości. Zresztą to było widać, to widać co wybory właściwie, tak? Że elity jak za długo rządzą, to natychmiast odrywają się od zwykłych ludzi. W przypadku Platformy Obywatelskiej wystarczyły 2 lata.
Gdybyśmy chcieli wrócić do genezy patopaństwa, bo w tej książce jest na przykład fragment poświęcony planowi Balcerowicza i chyba to było nam przedstawiane w tych czasach minionego ustroju jako szansa na wyjście z tego ustroju i wkroczenie w nową Polskę. A była alternatywa dla planu Balcerowicza lepsza?
Oczywiście, że była alternatywa i nawet w ramach tych reform neoliberalnych czy liberalnych były różne ścieżki. I to, co mnie zaskoczyło, czytając źródła, to, że Polacy wybrali najbardziej radykalny scenariusz. Tak nawet jak przyjeżdżali, jest taka historyjka, że nie było wyjścia, kazali nam, my nie wiedzieli, my nie umieli. Tak, taka historyjka, którą powtarzają polskie elity, że w tym 89 roku nie było wyboru, a był. Po pierwsze, był wybór w ramach tego samego scenariusza, tak, bo były trzy scenariusze postawione przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy i myśmy wybrali najbardziej radykalny scenariusz. Ale też był wybór, mógł być też inny wybór. Przy okrągłym stole wygrała taka koncepcja bardziej skandynawska, tak? Silne związki zawodowe, kapitalizm tak, ale jednak społeczna gospodarka rynkowa. No taki, albo nawet no, można powiedzieć chadecja taka niemiecka, to była przy tym okrągłym stole jeszcze tak w lutym 89 roku, tak? Zobaczmy, co Czesi zrobili. No Czesi nie pozwolili sobie na zaoranie całego swojego przemysłu i likwidację wszystkich PGR-ów, tak? Jeśli w Polsce bezrobocie wyniosło 20% w latach 90., to Czesi nie przekroczyło to bezrobocie tam 10%, tak? To Polacy chcieli radykalnie rozwiązać problem klasy, nazwijmy to, robotniczej. I żeby czuli, elity chciały zagwarantować swoją hegemonię i żeby zagwarantować swoją hegemonię w sposób absolutny, musieli zniszczyć przemysł i musieli zniszczyć chłopów. I to zrobili. Z tego się wziął Lepper, tak? I tu mogę podawać, tak? Radykalne podniesienie wysokości kredytów. Zaorało po prostu najlepsze przedsiębiorstwa państwowe.
Andrzej Lepper, który kończył swoje wystąpienia formułką Balcerowicz musi odejść.
Andrzej Lepper. Tak. I ci wszyscy chłopi, którzy brali kredyty pod koniec lat 80., nagle się okazali się bankrutami, mnóstwo fala samobójstw, lata 90. i tak dalej, tak? Popiwek, tak? Podatek nałożony na pensje tylko w przedsiębiorstwach państwowych. Sektor prywatny nie miał takich trudności. Zlikwidowanie właściwie ceł na import wszystkiego, tak? Myśmy się stali najbardziej liberalną, wolnorynkową gospodarką świata, tak? No żaden państwo, nie, transformując swoją gospodarkę, nie robi coś takiego, że można właściwie bez żadnych ceł sprowadzać towary z zagranicy. Myśmy to zrobili, tak? I ja bym chciał spojrzeć na lata 90., na 89 rok jak na projekt polityczny przede wszystkim. Przecież Leszek Balcerowicz, jak się słucha Leszka Balcerowicza dzisiaj, ten człowiek słowa prawdy nie powiedział przez ostatnie 15 lat. On co roku mówi, będzie katastrofa gospodarcza, będzie bankructwo Polski. On to cały czas mówi, tak? I jest zapraszany przez media, które zupełnie nie weryfikują jego słów. On ostatnio strasznie mnie śmiałem się, że on powiedział, no Polska Bo tam jest, badania pokazują, że w ciągu ostatnich 10 lat polskie PKB wzrosło najwięcej z krajów Unii Europejskiej, poza tam, nie wiem, rajami podatkowymi typu Luksemburg i tak dalej. I on mówi, no, wzrośliśmy najbardziej mimo złej polityki gospodarczej, tak? Czy ten człowiek słowa prawdy w życiu chyba nie powiedział, jest fatalnym ekonomistą, jest doktrynerem, ale trzeba pomyśleć o Leszku Balcerowiczu nie jako ekonomiście, tylko jako kapłanie nowej religii, która miała wziąć państwo, społeczeństwo za mordę i zaprowadzić tam, gdzie było ich miejsce, czyli do folwarku, do czworaków i tak myśli społeczeństwo, tak myślą elity w Polsce. Co jest niesamowite, bo te elity, bo sam Balcerowicz przecież się wywodzi sam z klasy robotniczej, tak? Jego ojciec był masarzem, tak? I dostał od PRL-u wszystko, bo dostał mieszkanie, dostał stypendium, dostał pracę i tak dalej. Ale on był człowiekiem, który po prostu zerwał tą nić, tak, z tym społeczeństwem, przyjął ten model szlachecki myślenia o Polsce i to jest niesłychanie smutne, nie? Że to polskie, no ale cóż, no tak wybrali i konsekwencje ponosimy tego do dzisiaj.
Dziś naprawdę pijemy więcej alkoholu niż w czasach PRL-u, tego nieludzkiego ustroju?
Pijemy więcej niż w latach 80., pijemy mniej niż w latach 70., ale myśmy osiągnęli duże sukcesy w walce z alkoholizmem, szczególnie w latach 90. i od początku lat 2000 zaczęliśmy się cofać w rozwoju. Gdy Leszek Miller postanowił obniżyć radykalnie akcyzę na alkohol, gdy zalegalizował reklamy piwa, które wcześniej były nielegalne, spożycie alkoholu zaczęło dramatycznie rosnąć. Widzimy to chociażby w statystykach zachorowalności, marskości wątroby, która po prostu wyskoczyła poza skalę. Dzisiaj co ósmy zgon polskiego mężczyzny, który nie mieszka w dużych miastach, jest wywołany alkoholem. Alkohol zabija Polaków w sposób masowy. Różne statystyki pokazują, że mamy po prostu, jeśli chodzi o liczbę śmiertelności, to jest około 40 tysięcy zgonów rocznie. Alkohol jest dostępny na każdym rogu, jest super tani w Polsce i jest reklamowany często bardzo nielegalnie. Czyli mamy wszystkie te składniki, które sprawiają, że alkohol jest po prostu nadużywany, plus alkohol jest rozwiązaniem na te bolączki życia codziennego, tak? Jesteś w pracy po prostu mobbingowany, masz ciężką pracę, no to najłatwiej regulować swoje emocje właśnie w ten sposób, a nie przez, nie wiem, sport czy cokolwiek innego, tak? Czyli ta historia to też jest historia polskiej szlachty, tak? Szlachta upijała Polaków, rozpijała Polaków, żeby po pierwsze nadwyżki zboża gdzieś ulokować, ale też żeby kontrolować populację. I dzisiaj to samo się dzieje w trzeciej RP.
Ale co to pokazuje te dane, że spożywamy więcej alkoholu niż w czasach PRL-u? To znaczy, że nie radzimy sobie w patopaństwie, przytłacza nas to patopaństwo i dlatego sięgamy?
No tu są dwie rzeczy, jakby taka liberalizacja, uznanie, że alkohol i narkotyki, no bo jakby nie patrzeć, alkohol jest narkotykiem, jest takim samym produktem jak każdy inny i można go sprzedawać tak samo jak każdy inny, co jest absurdem, tak, myślenie o tak w taki sposób o alkoholu. A druga rzecz to jest właśnie takie myślenie, taka wolność właśnie rozumiana w Polsce, tak? Ja mam swój rozum, żadne państwo mi nie będzie narzucać czegokolwiek, co mamy myśleć i tak dalej. A to, że potem ten człowiek pijany zabije rodzinę na drodze, to, że potem nie można się dopchać do soru, bo połowa tych osób to są pijacy, którzy sobie coś zrobili po pijaku, tak? To już nas nie interesuje, tak? Czyli ta Ta szlachecka, warholska wolność, rozumiana właśnie w taki sposób, jak nie wiem, właśnie w XVIII wieku, ta w liberum veto i tak dalej, uniemożliwia nam wyjście. No, myślę, że takim przykładem właśnie jest Warzecha, tak? Który właśnie, nie wiem, jest pierwszy, który będzie bronić właśnie tego, żeby można było sprzedawać ten alkohol wszędzie, o każdej porze i każdym dniu i nocy. I tak samo jest, nie wiem, przeciwko jakimkolwiek regulacjom na drogach i tak dalej. To jest właśnie takie liberum veto, tak? Ja mam prawo się uchlać, ja mam prawo zdemolować tutaj przystanek i państwo nikomu nic do tego. I ta połączenie tego skrajnego, dzikiego kapitalizmu, w którym my żyjemy, czyli właśnie gigantycznych interesów korporacji alkoholowych, to jest 50 miliardów złotych rocznie, do tego są interesy z sieci handlowych. Widział pan kiedyś, panie redaktorze, żabkę bez koncesji? Nie. Żabki żyją dzięki temu, że...
Widzę żabkę na każdym kroku.
No właśnie. I każda z tych żabek tak naprawdę jest taką zielonym monopolowym, tak? Do tego hazard i tak dalej. Więc Polacy są... No naprawdę jesteśmy w bardzo złym stanie jako społeczeństwie, a koszty alkoholu no, szacuje się między 80 a 200 miliardów złotych rocznie. Wpływy z akcyzy to jest 13 miliardów, czyli my wszyscy znowu, tak? Naczelna zasada tego patopaństwa, koszta uspołecznić, a zyski sprywatyzować. Sprzedawcy, sieci handlowe, kartele alkoholowe, gigantyczne zyski, a my wszyscy mamy płacić rachunki w postaci właśnie ochrony zdrowia, w postaci wypadków drogowych. 30 ponad procent przestępstw jest popełnianych po alkoholu, tak? Czyli większość kwestii, większość przemocy seksualnej, większość przemocy domowej jest po alkoholu. I my udajemy, że tego problemu nie ma. I ostatnio widziałem właśnie radnych PiSu, którzy byli przeciwko wprowadzeniu nocnego ograniczenia sprzedaży alkoholu w Szczecinie, mówiąc, że to jest zamach na wolność, tak? Znaczy, czyli konserwatyści w Polsce, wydaje się, że program konserwatystów to jest law and order, tak? Prawo i porządek, tak? A w Polsce Prawo i Sprawiedliwość jest partią, która mówi, nie, alkohol ma być na każdym rogu, tak? I ulubione hasło liberałów, edukacja.
Ale skoro pan wywołał temat Prawa i Sprawiedliwości, no właśnie, bo ta partia doszła do władzy w 2015 roku na hasłach, które były przeciwko elitom.
Edukacja.
I czy te rządy faktycznie były pewnym zerwaniem z tym fenomenem, z tym kultem elit, czy jednak duży niedosyt?
Znaczy, z jednej strony tak, bo była to partia, która doprowadziła jednak do pewnej redystrybucji, tak? I mówiliśmy tutaj przede wszystkim o 500+, o 13, 14 emeryturze i o pensji minimalnej, i o pensji i stawki godzinowej, tak? I to zmieniło życie milionów ludzi i o tym się nie da zapomnieć, tak? Że jednak finansowo, jak się bada, na przykład CBOS badał, ile osób wyjeżdżało na wakacje z rodzinami, z dziećmi, to przed 2015 roku to było 40%, po prawie 80%, tak? Czyli radykalna zmiana. I ci ludzie zawdzięczają no po prostu Że no jak ktoś może pierwszy raz pojechać w wakacje z dziećmi, no to to jest coś, to jest po prostu szacunek, tak? Znaczy to też jest taka, to się czasem mówi redystrybucja szacunku, że wreszcie ci ludzie zostali po prostu jakoś uszanowani w Polsce za tą swoją ciężką pracę, tak? Gospodarka się od tego nie zawaliła, wręcz przeciwnie, zostaliśmy czempionem gospodarczym, zerwanie z tym właśnie Balcerowiczem, Tuskiem, Bieńkowską i tak dalej doprowadziło do tego, że się bezrobocie radykalnie zmniejszyło, co też jest wbrew temu, co media cały czas mówią, tak? Bo media mówią drukowanie pieniędzy, socjal, rozleniwia, bla, bla, bla. To są wszystko brednie powtarzane przez elity ekonomiczne, żeby trzymać Polaków za mordę. Więc z jednej strony tak, ale z drugiej strony to wciąż jest bardzo taka, bym powiedział, no partia właśnie no, elit, tak? No co tu dużo mówić, tak? To są elity, które myślą tak o Polakach. No myślę, że różnic, one się ubierają trochę w łatki obrońców ludu, tak? I rozumieją, że ta gra, że oni powinni być tymi, którzy mówią właśnie to złe elity, złe elity, ale tak naprawdę jak spojrzymy na Jarosława Kaczyńskiego, na Morawieckiego, nawet na Karola Nawrockiego, tak? To są wszyscy ludzie pochodzący z elit. Więc to jest bardziej gra niż rzeczywistość, ale trzeba oddać PiSowi co pisowskie, że faktycznie wyciągnęło z biedy miliony ludzi i myślę, że ten kapitał i to zaufanie, którym wtedy obdarzyli Polacy, no jest czymś, na czym ta partia cały czas leci i ma prawo lecieć.
Karol Nawrocki akurat doszedł do władzy cały czas wszystkich przekonując i budując taki wizerunek i jego sztabowcy jest człowiekiem z ludu.
To jest ciekawe, bo to prawda, bo on jest człowiekiem, on jest z klasy robotniczej, tak jak zresztą Tusk. Zresztą kariera Tuska i Karola Nawrockiego są bardzo podobne.
Sporo jest to też o Donaldzie Tusku w książce.
Tak, obaj są z Gdańska, obaj są kibicami Lechii, obaj przez wyższe wykształcenie i uczestnictwo w środowiskach inteligenckich dokonali awansu, tak? I Karol Nawrocki cały czas podkreślała kampania Prawa i Sprawiedliwości, że to jest doktor, tak? Non-stop. Ale z drugiej strony, druga strona cały czas mu odmawiała tej elitarności.
Karol Nawrocki z kolei podkreślał w rozmowie ze Sławomirem Mentzenem, że Sławomir Mentzen jest doktorem.
No tak.
Panie doktorze, panie doktorze.
Tak, ale wszyscy byli wszyscy mają doktorat, tak? Mentzen ma doktorat, Zandberg miał doktorat, Bartoszewicz miał doktorat, Nawrocki miał doktorat, Jan Śpiewak też ma doktorat, tak?
Jan Śpiewak też jest doktorem.
Więc cały czas jesteśmy, cały czas ten podział na ludzi kulturalnych, wykształconych, no i ten, ale Nawrocki przez to, że ta druga strona zaatakowała go właśnie jako karka, ochroniarza, jeszcze gorsze rzeczy, prawda, były mówione, no to on stał się tym człowiekiem z ludu, tak? Więc kampania Prawa i Sprawiedliwości dobrze to bardzo rozegrała, tak? I mi się wydaje, że ten atak ze strony liberałów właśnie pod tytułem właśnie te wszystkie rzeczy, o których tutaj wspomniałem, tak naprawdę na koniec dnia Nawrockiemu pomógł.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.